Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny cmentarz. Obecnie znajdujemy się na cmentarzu z pierwszej wojny światowej numer sto siedemdziesiąt cztery Ząbkowice, Piotrkowice. Okręg szósty Tarnów, projektował Heinrich Scholz. W trzech grobach zbiorowych i dziesięciu pojedynczych pochowano trzydziestu pięciu żołnierzy z armii rosyjskich poległych w latach tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście. English speaking, Madziaria, Paruski, Deutsche, Deutsche Sprache i główny pomnik, gdzie zarazem jeden rosyjski żołnierz. Tu już dużo nie będzie, tu zrobię parę minut. Z armii rosyjskiej. Tu jest tego. Tu leży dwa, dwunastu żołnierzy Rosy, rosyjskich. Wieczne odpoczywanie racz dać Panie, a światłość wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. I ostatnia mogiła jednego żołnierza. Cmentarz znajduje się przy drodze głównej, która jedzie z Tarnowa do Gorlic, później z Gorlice Konieczna, granica państwowa. Tylko że jest przerwa na drogę krajową i później ciąg dalszy leci. Tu dalej to już jest las. Cmentarz jest niewielki, widzę zadbany, chyba był odnowiony, tu las, droga i chyba tu by było już wszystko. Tu się wchodzi, droga bardzo ruchliwa i tu się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.